Patrz, Kuba, jak ładnie wyglądamy.
No.
Tylko ty jakiś niepodobny do siebie jesteś.
Wiem, to będę za tamtych czasów, kiedy będę miał konto premium.
Jesteś niższy, bo źle policzyłeś kratki.
Nie.
Tak.
No dobra, to potem poprawię.
Nie musisz poprawiać, tak jesteś niższy ode mnie.
No tak, w realnym świecie tak.
No niech tak zostanie. Dobra.
Damian, kiwnij go.
A czekaj, czekaj, czekaj. Jeszcze muszę im pokazać szklarnię. O, dokończyłem ją właśnie.
A i miałaś pokazać jeszcze ten, jak pamiętam w 20 odcinku, że był błąd i cmentarz miałaś pokazać.
A no tak, tam jest, czekaj. Tam jest cmentarz, zaraz na niego pójdziemy.
Tylko ja robiłem. Moja jedyna tu na świecie.
I tutaj jeszcze chodniki. Jeszcze do domku letniskowego nie jest dokończony.
Mostek. Będziemy właśnie robić dzisiejszy właśnie, że kolejkę i właśnie ona będzie dochodzić do naszego domu letniskowego i do latarni.
Co ty gadasz? Dokończamy chodnik.
No też, a ja się zacznę. Ja zacznę robić
Ale nie! Kolejka będzie szła gdzie indziej całkiem. Do naszej drugiej siedziby. Będziemy mieli dwie siedziby.
No tak, ale jeszcze może jedna kolejka do tego.
Oj, dobra, zobaczy się. Na razie chodnik musimy dokończyć. Oj, mamy teraz...
Dobra, a ja zbieram
Czekaj, idę pokazać nowości w domku. Mamy teraz wejście bezpośrednio na wieżę z salonu.
i też wejście normalne, jakie było?
Tak, Herobrine Security. Kuba sobie odwalił niezły salonik. Znaczy niezły pokoik. Ty już go poprawiłeś po tej zabawie TNT? Poprawiłeś.
Tak, tak,
Tak wygląda Kuby czytelnia. Glowstone'a już zebraliśmy.
tak.
Teraz idziemy do mnie. Kuba czerpał inspirację z mojego pokoju.
Ale nie chciałem od razu takiej rzeczy na ciebie, no podobało mi się tak. Przyznam, że mi się podobało, ale nie chciałem tak.
Mamy wełniane pokoiki a la Junior i Zecha. Tylko trochę większe i ładniejsze.
Nie, no tak, ale nie od razu ściągamy, to jest oczywiste, jasne.
I jeszcze mamy magazyn. Pokazałem mi magazyn? Nie, nie pokazałem. Pokazałem. Ale mam do niego wejście teraz stąd.
Jeszcze raz.
No idź.
A tu jeszcze wejście do pokoju z netem.
Do pokoju z netherem.
No, tam jest pokój.
Przenieśliśmy wejście z mojego pokoju.
Bo Damianowi przeszkadzało, że tylko niu, niu.
O, tu mamy śmietnik. Trochę nierówny, ale muszę go poprawić. I tutaj mamy magazyn.
Tak, ta lawa pochodzi.
Podpisałem tak. Chyba choć za trzech podpisałem skrzynki.
No, widziałem, widzę.
No i wychodzimy.
No to co jeszcze?
Lecimy do domku letniskowego. I robimy dalej. A czekaj, trzeba zrobić sobie deski.
A mamy w ogóle drewno? A no tak, przecież ja zbieram.
Kuba, mamy całego chesta.
No tak.
I półpłytki też trzeba sobie zrobić.
No też. Nie mylić coś. Dobra, jeszcze jedno sobie wezmę i od razu biorę jukeboxa.
Tak, bo mieliśmy sytuację, zresztą możecie zobaczyć na naszym Facebooku, że mieliśmy po prostu burzę, Kuba się tam bawił, przy okazji wydropiliśmy. A, Pigman nas tam spotkał, przy okazji wydropiliśmy właśnie płytkę zieloną.
Nie, ale co się to, on zniknął, przemienił się normalnie w świnia, to była już końcówka burzy, która po prostu zmieniła naszego pana Pigmena, który nie chciał udzielić wywiadu ze mną, który był oblężony creeperami dookoła. Nie wiedziałem, jak się tam, jakby to powiedzieć. Nieważne, nic. Dobra, Damian. Ile tych
Czekaj, bo jeszcze...
Damian, to całe drewno, czy jak?
No nie całe.
Czekaj. A, dobra.
Bierz ten czerwony proszek, ja tam wywalam rzeczy, ty je bierz, bo ty masz więcej miejsca chyba.
Zrobię. No, ja mam dużo miejsca.
To bierz to.
No to weź gdzieś wrzuć do workbench, nie wiem. Tu może być. Na razie.
Dobra. To słupki zrobimy na końcu. Bam, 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 bam.
Tak. To poczekaj na mnie chwilkę.
Jest to doprowadzone do wieży, nie?
No tak, tak.
Tutaj, dobra, trzeba będzie robić jeszcze... Tutaj, dobra, dokończyć, ale to potem. Teraz lecimy tutaj. A, czekaj, bo to jest źle. Tu musi być tak. O. Jeszcze musi być tak.
Ping, ping.
Ktoś popełnił błąd.
Nie wiem, czy mam 6 tych robić? 6 takich półpłytek z drewna?
Jakich? No rób, ja mam ile? Czekaj, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć staków mam.
No to ja mam też 6, dobra. I zwykłe drewna mam trochę. I tych płytek, znaczy, no płytek takich, nie płytek, kurde.
Pół płytek.
Nie płyt, tych, jak to się, kurde.
Wysłowić się nie umiesz?
No właśnie nie mogę, no nie mogę, no.
Współczuję.
Ja tak mam czasami.
To jest nierówno po tym creeperze.
<laughs>
Nie powiem, kto się tutaj bawił.
Co, ty?
Ty!
Nie, nie ja.
Ty się bawiłeś tutaj z creeperem. Ty się śmiałeś, że schody nam będzie robił creeper.
Nie. No.
No to chyba ty.
No dobra, ja.
Co ty robisz?
Nic. Jakby to... Dobra, to ja może tak, nie wiem, tak... Nie wiem. To teraz ja trochę.
Ty mi równaj teren.
No tu tutaj będzie tak, że tu niżej... Dobra, już rób, to potem zobaczę. A, okej. Czekaj, jeszcze...
Znowu mamy co robić, Kuba, to się coś dziwnego z nami dzieje, bo znowu mamy co robić.
No właśnie, a tak... Nie wiem, no nie mamy w ogóle tematu do gadania.
No ale mamy co robić. No Kuba.
No musimy jakoś to... Musimy to jakoś...
Chodźcie na naszego Facebooka. Jeżeli osiągniemy 25 fanów na Facebooku, to zrobimy właśnie losowanie tych nagród, o których wspominaliśmy w poprzednich odcinkach.
Właśnie. Tak.
Nie, nie miejsce na cmentarzu, Kuba.
No dlaczego? No, w komentarzach piszcie...
Dobra. Kto chce miejsce na cmentarzu, niech pisze na priwa albo na Facebooku. Zobaczymy, Kuba, kto by chciał.
Albo w komentarzach.
Właśnie, piszcie gdziekolwiek, czy chcecie, żeby jedną z nagród było miejsce na cmentarzu.
Albo chcecie być sąsiadami z Herobrine'a? Nie wiem, może ktoś bardzo chce. Chce go poznać.
W ogóle to Kuba miał mieć skina Herobrine'a.
Tak, ale miałem być Tracker Brine'em, ale mi się to znudziło, musiałem spalić posąg pierwszy mój. I... O, co to było? A, dobra.
To krowa. Myślałem, że to jakiś Herobrine.
Tak.
Tak jak ostatnio.
Krowobrain.
O, krowa! Nie, to Szymek.
Tak, brat jego.
Brata nazwałem krową, bo ma czarnego skina. Myślałem, że to krowa.
Ten, co miał na początku Damian.
O, dziękuję. Oj,
Proszę. Damian trochę cicho tutaj.
co cicho? Co cicho? Głośno, mamy się drzeć?
Nie o to chodzi.
A!
Dobra, ale trochę ciszej, bo mi bębenki wysadzi.
O Jezu!
Przy tym się bardzo fajnie buduje.
No, fajna muzyczka do budowania.
Ale ja tam wolę podmienioną.
Można sobie podmienić. Może nagramy poradnik.
<laughs> Tak. Dla emanialcy.
Wieśniacy.
Wieśniacy. Tak, Damian był w Emaniace, ale...
Ale to są materialiści.
Tak, Damian to...
Oj, oj, oj.
Damian dopiero to odkrył, znaczy nie, odkrył to i przeszedł dalej.
Kamil mi to wyjaśnił, bo on...
Nie będziemy mówić o jego Damian.
Nie będziemy mówić o sprawach zawodowych.
Właśnie.
My tu gadamy o Minecrafcie.
To twój zawód? Nie.
Ale fajne schody takie długie. Kuba już noc się robi. Idziemy. Idziemy spać.
Nie.
To chodź pokażemy.
To może poza kamerą skończymy ten most.
Chodź, idziemy ten. Idziemy spać w domku letniskowym, chodź. Przy okazji pokażemy, co zrobiliśmy.
Czekaj, mój ten, jukebox, czekaj, gdzie ja będę spał w tym?
Czego bierz?
Ktoś musi mi zagrać na dobranockę.
O, tutaj jest moja latarnia, którą postanowiłem zrobić. Kuba się nie zgadzał na początku, ale potem się zgodził.
Co? No może być tam.
Kuby latający domek, który ma niedługo usunąć.
Mhm. Nudziło mi się. Tak, tak, mamy mało i tak dalej.
O, patrz. Fajnie to wygląda. Się fajnie świeci.
No, dobra, zaraz creeper tu się pojawił, to może chodźmy spać.
No to chodź do domu. Twój parter? Mój parter jest. Twoje jest piętro, tak?
Nie, to mój, to mój.
Ej, ale tutaj nie ma łóżka.
Ale, no na dole jest.
Idź do niewidzialnej kryjówki.
Uuu, nie ma.
Po łóżko.
Tak, dobra.
To ja pójdę. Mój jest dół, bo ja budowałam molo, spadaj.
Co?
Taka była umowa.
Mój jest dół?
Mój. Ej, tu nie ma łóżka.
Oj, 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 oj.
To czekaj, zrobimy łóżko.
Może... To... O, szkielet. O, mój pies żyje jeszcze?
Znaczy coś gdzieś... A, jest, żyje, ale mam mało życia.
No właśnie, strasznie mało. Nie, on musi tutaj zostać z tobą. Na górze.
Pęk, pęk, pęk. Już Kuba mam łóżko.
Dobra.
Ty śpisz na górze.
To daj. Daj psa do tego, do domu i zostawię.
Bierz.
Okej. Dobra.
Dobranoc.
Tak jak to mówiłem, dziękuję, dobra.